Przewlekłe zapalenie zatok z polipami nosa jest pojęciem, jednostką chorobową, która opisuje całe spektrum dolegliwości. Warto wspomnieć, że możemy mieć do czynienia z zapaleniem zatok, często ostrym zapaleniem w okresie infekcyjnym. Gdy ten proces przejdzie w proces przewlekły, to zapalenie toczące się w górnych drogach oddechowych rzeczywiście objawia się powstawaniem polipów nosa. Jest to niebezpieczne zjawisko, po pierwsze uciążliwe dla pacjenta. Objawy polipów nosa są uciążliwe. To często pacjenci skarżą się na blokadę nosa, na uczucie rozpierania, dolegliwości bólowe. Te objawy uniemożliwiają sen, uniemożliwiają pracę. Ci pacjenci są niewydolni tak naprawdę w codziennym funkcjonowaniu. To jest dla nich istotne obciążenie. Ten problem jest istotny również z tego względu, że często polipy współistnieją z innymi ciężkimi jednostkami chorobowymi, na przykład ciężka astma oskrzelowa to współchorobowość u mniej więcej 40-60% pacjentów. I my z punktu widzenia pulmonologa, alergologa warto rozpoznać współistnienie właśnie przewlekłego zapalenia zatok z polipami z astmą, bo jest to częsta przyczyna tak zwanej astmy trudnej do leczenia. Gdy nie opanujemy zapalenia toczącego się w górnych drogach oddechowych, nie opanujemy objawów astmy.
Przewlekłe zapalenie zatok przynosowych z polipami nosa, w skrócie powiedzmy polipy nosa, jest chorobą nie trendy, jak dzisiaj ustaliliśmy, czyli bardzo mało wiedzy. Społeczeństwo generalnie nie wie, nie zna objawów, nawet pacjenci, więc to, co możemy zrobić, to wesprzeć pacjentów informacyjnie. Świeżo powstałe ulotki, broszury na temat objawów i sposobów radzenia sobie z polipami nosa. Dostępne na stronie Polskiego Towarzystwa Chorób Atopowych, czyli www.ptca.pl. I drugie miejsce, w którym możemy zasięgnąć porady a propos objawów i wsparcia, na przykład poszukania placówek, czy przekazania danych kontaktowych do lekarzy, to jest infolinia też Polskiego Towarzystwa Chorób Atopowych. To można się skontaktować albo dzwoniąc na bezpłatny numer 22 164 7883, albo druga opcja, i chyba według nas łatwiejsza, przyjemniejsza, przez stronę internetową. Jest taka ikonka telefoniku, wystarczy kliknąć i zamówić konsultację z wybranym specjalistą.